Proszę się.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy następny dzień. Jesteśmy nad morzem. Zmieniamy miejscówkę.
Tak, nie będziemy siedzieć w jednym miejscu, jeżeli mamy być krótko w Italii, a taka chyba decyzja zapadła, że nie będziemy tutaj długo.
Tankujemy się.
No już prawie.
Już prawie. I spadamy stąd. Mamy fajną miejscówkę, godzinę drogi stąd. Mamy nadzieję, że będzie miejsce, bo ten parking w sumie jak tutaj przyjechaliśmy wczoraj, to było niewiele miejsca. A nawet jeszcze do jedenastej wczoraj ludzie tutaj przyjeżdżali, nie wiem czy widziałeś, i no nie było gdzie zaparkować kompletnie.
Mm.
Także dość okupowane miejsca.
To szybko się bardzo leje, jakbyś mogła, bardzo cię proszę.
A jeszcze chwilę.
Także ruszamy na zachód. Widzę, przyszło mi powiadomienie dwadzieścia euro sześćdziesiąt.
Za dobę.
Oszukali nas.
Miało być szesnaście. Gdzie nas przywiozłeś?
Nowe miejsce, nowe możliwości. Zobaczcie, ile tu jest miejsca w ogóle niezajętego. I my mamy jakby w pierwszej linii brzegowej może nie bardzo, bo to mam barierkę, ale jest palma, jest gdzie się schować z leżaczkiem.
Są piękne kwiatki. Jest widok na morze.
Chociaż leżaczki to raczej tutaj będą na pewno niedozwolone, ale zobaczymy. Parkometry nie działają. Rozmawiałeś z panem, tak?
Tak, nacisnął mi tam guzik, ten, który ja naciskałam, i mówi, że no functione. Ja mówię, za free? On za free. Ja mówię, gitara. <laughs>
<laughs> Się dogadałaś.
Taki starszy dziadek, ale tutaj nawet nikt nie ma biletów, wiesz, na okienkach, z tego co widzę.
No w sumie tak. No to mamy szczęście, że nie musimy płacić.
Zobaczymy jutro, może to po prostu dlatego, że jest weekend, może na tygodniu jest tylko płatne, nie?
Jutro ktoś przyjedzie o ósmej, naprawi szybko i wlepi wszystkim mandaty pewnie, nie?
No, pewnie tak.
I tam stoi nasz bus. Tutaj mamy wejście na plażę. Nie chcę się chwalić, ale większość z was ma dalej z hotelu na plażę niż my. <laughs> I co ciekawe, jest dwunasta godzina i zobaczcie, tu jest pusto. Jesteśmy obok takiej pięknej, malowniczej wioseczki, którą wam pokażemy później. I tutaj nie ma ludzi. To nie jest turystyczne miejsce aż tak bardzo.
Co mnie, no właśnie, co mnie trochę dziwi, bo tam wcześniej to po prostu były takie tłumy, że się nawet nie dało zaparkować nigdzie, a co dopiero na ulicy jakoś przejść. Patrz, jaki Ford jedzie, zawsze o tobie myślę, jak widzę.
Desram, Dodge. No chciałbym takiego. <laughs> Ale w sumie dobra, źle powiedziałem. To jest turystyczne miejsce, ale mało popularne.
I z drugiej strony, no, o kurczę, nie spodziewałem się go tutaj tak wciśniętego. I w ogóle on stoi na... A, czyli tu jest jakaś stocznia, dobra. Tam mamy port. Tam będę łowił ryby. <laughs> Jeżeli da się tam wejść z portu.
Sportu?
A wioska, o której mówiłem, jest tam. Później się przejdziemy, tylko musimy coś zjeść, bo jesteśmy, wiecie, jak zwykle.
Jak zwykle. A tam, gdzie są te góry, to bardzo możliwe, że już jest Monako, Monte Carlo, o.
Idziemy do Monte Carlo, pojeździć kamperem po trasie F jeden.
Jedziemy.
Czyli jest szansa, że jeżeli tutaj jest tak mało ludzi, to może znajdziemy w końcu jakiegoś Giovanni w tej wioseczce i nie będzie to, wiecie, zawalone do pełna ludźmi. Nie chcieliśmy nagrywać, ale my się prawie dogadaliśmy po włosku. Czytając menu oczywiście.
Żeby nie było sobie ten... Tłumaczymy sobie to menu, żeby tak się nie wkopać w coś, czego byśmy nie chcieli zjeść.
Tak.
Ale całkiem nieźle nam idzie ten włoski.
Całkiem nieźle. Na śniadanie wjeżdża gnocchi z kremem z orzechów i pi- prażonymi pistacjami.
A ja jem...
Bardzo tanie w sumie to było.
No, a ja będę jeść tagliatelle z krewetkami i cukinią. I tak się trochę zastanawiam, czy ten makaron w takim miejscu to będzie dobry wybór, ale jeżeli nie, no to będę miała wieczorem misję, po prostu znaleźć dobry makaron.
No to pięknie się zamączę z rana. Hmm. Takiej kombinacji jeszcze nie jadłem. Smakuje jak pierogi ruskie.
Tak?
Mhm. Trochę. Nie no, super to jest. Najważniejsze jest to, że one już są przecięte i mają usunięte jelita, nie? Czyli układ pokarmowy cały.
Mhm. Ale pyszne.
Nie wierzę, że to powiem, ale <clears throat> brakuje mi jakiejś sałatki tutaj. W sensie coś odświeżającego, strasznie zamulające. Sos orzechowy, no ale wiedziałem, co brałem w sumie. Ale się zamączyłem. Uff. Zrobiłem sobie wakacje z węglowodanami, ale nie służy mi to kompletnie. Raz, że puchnę, a dwa, że źle się czuję. Jednak golonka z Luksemburga, czułem się po niej fantastycznie. I zarezerwowaliśmy sobie leżak, kosztował dziesięć euro na cały dzień w pierwszej linii brzegowej. Pytałem się pana, czy mogę szukać detektorem. Na początku tak kręcił głową, chociaż nie powinien, szczerze mówiąc, bo to chyba nie jest do końca prywatna plaża, ale powiedziałem, że jutro o piątej rano. Nie ma problemu. Czas na plażing, smażing.
Oj, poleżałem godzinę i nie dla mnie takie smażenie. <clears throat> Także idziemy na grubo. Nie wiem, czy coś z tego będzie, ale gadałem tutaj z wędkarskim lokalnym szamanem i mówi, że barakuda tu pływa. Wiecie, u mnie od razu to wyzwoliło yy, marzenia wędkarskie. Idę zapolować, ale tak na bardzo grubo. No i jestem na falochronie tego portu i cały ten wał sobie obłowię do końca. Tym razem w normalnych butach, także bezpiecznie. Morze wzburzone dosyć głęboko. Lecimy z tym kolosem. No, dosyć leci nawet. Tylko wiatr jest bardzo mocny i wieje do mnie, także pewnie słyszycie, za co przepraszam, ale zbyt mocny wiatr, żeby tu coś mógł zdziałać mikrofon. I dzisiaj to będę łowił, aż mi ręce uschną. Zsinieją dosłownie. Ktokolwiek układał te skały tutaj, zobaczcie, jaką robotę zrobił. Płasko, szczeliny głębokie, ale tutaj to normalnie szacun, jaki to musiał być sprzęt wielki w ogóle do przerzucania tych głazów. Dobra, jestem prawie przy końcu. Jakiś kilometr do drugiego końca sobie będę machał. I szedł powoli w stronę żony. O kurde. Oj, oj, ręce już mam sine. <laughs> Żartuję. Nie, dopiero pół godziny. Powoli tutaj zmierzam w stronę plaży i teraz takie coś. Mniejsze niż tamten kolos, ale waży czterdzieści gram, leci dwa razy dalej. Muszę odczekać, że opadnie na dno i ściągamy wtedy. Fajnie to pracuje, także to jest ciekawe. O, ależ to leci daleko. I o to mi właśnie chodziło. Z żyłką nie mogłem tego osiągnąć, była trochę za gruba. To jest normalnie nieludzkie, co te ryby ze mną robią. Dobrze, że ten kanał nie opiera się w pełni na tym, bo marnie to widzę. Ostatnie dwieście rzutów przy wejściu do zatoki. Najbardziej wysunięty punkt tutaj w okolicy. Tyle, drodzy Państwo, poddaję się. Nie dzisiaj. Znacie już tą gadkę zresztą. trzydzieści cztery stopnie i pięć godzin mnie pokonało. trzydzieści dwa, przepraszam. Przesadziłem.
Dlatego tyle. Idę na plażę poleżeć chwilę. Nie czuję, że rymuję. Idziemy eksplorować wioseczkę. Nawet nasi sąsiedzi nas zatrzymali. W sumie zagadali nas aż trochę za długo chyba. Tak czułem się tak nieko- niekomfortowo w pewnym momencie.
Zagadała nas starsza para. My to chyba mamy jakiś, nie wiem, dar przyciągania takich starszych, fajnych ludzi.
No.
E, małżeństwo, on z Islandii, ona z Holandii. I córka na Węgrzech mieszka.
Córka z Węgier. <laughs>
E, I co bardzo chcieli zobaczyć naszego busa.
Mają dom we Francji.
Także przyszli do nas, pogadaliśmy sobie z piętnaście dwadzieścia minut.
Dłużej właśnie.
Miałam tam podejść, bo mają kotka, ale nie chcieliśmy na razie przeszkadzać. Parking.
Ogarniamy parking, bo był zepsuty, ale nam pani powiedziała, jak to zrobić, żeby nie było jakiegoś problemu później. Jest godzina osiemnasta, restauracja otwierała o dziewiętnastej, także może się uda wcisnąć do Giovanniego na, na pierwszą turę gości.
Nie wiem jeszcze na co mam ochotę. Co prawda zjadłam już makaron. Dobry był, ale to nie był najwybitniejszy makaron, jaki bym mogła zjeść we Włoszech, więc chyba będę celowała w makarony.
Okoliczna wioska, którą nam nawet polecali nasi sąsiedzi, nazywa się Santo Stefano al Mare i podobno, że jest przepiękna, malownicza, nieoczywista i mało turystyczna.
Idziemy to sprawdzić.
No takie Włochy to ja rozumiem.
Fajnie, nie? Cicho, spokojnie, nie ma ludzi, jeszcze.
Mm. I chłodno. To jest bardzo ciekawe, przed chwilą tutaj była dwukierunkowa droga i wybiła dziewiętnasta. Drogę zagrodzili i restauratorzy wnieśli stoliki na środek. Diabolika i pan nawet nazwał pikante.
W sumie taką bym zamówiła w Polsce. Pomidorki, prosciutto, rucola.
Obiecująco.
Podzielę się.
Zadowolona?
Mhm. Pyszna.
Ja mam najostrzejszą w całej karcie. Bardzo dobra. Chociaż wygląda jak teksańska masakra.
Ale jest bardzo ostra. Taka, że cię nie da zjeść? Nie.
Mm. Oprócz pierwszej pizzy, którą jedliśmy we Włoszech, Nie jedliśmy złej później już, nie?
Tak. Zgadzam się, tamta to była porażka.
Ale pojedliśmy.
Czy my tu coś innego robimy? Chyba nie.
No nie wiem, czy jest w ogóle sens to nagrywać.
Aż nie możemy iść z przejedzenia, a mamy bardzo daleko do auta.
Toczymy się po prostu.
Jest tylko jeszcze jeden przystanek.
Lody?
Lody.
Nie, nawet nie mów.
Lody. Tam na tym rogu, co tam już mi pokazywałeś wcześniej, była ogromna kolejka, wyglądało to super.
No tak.
Także lody.
Mam nadzieję, że już zamknięte.
Ja w ogóle nie dojadłam, bo ja mam jeszcze dwa kawałki pizzy w torebce. Także nie byliśmy, ponieśliśmy się bardzo tej włoskiej rozpuście.
Masakra.
No i to chyba ostatni raz w sumie.
Już.
<laughs>
Zaraz zamawiam bieżnię jak coś.
Tak.
Ale staram się mówić w ich języku. Posso avere il conto per favor, na przykład, jeżeli chodzi o proszenie o rachunek i w ogóle. Pewnie łamię to strasznie, ale, ale próbuję składać zdania jakieś i wiecie, powtarzać sobie. I tak szedłem do tej kasy i tak miałem, <laughs> powtarzałem raz po drugim i w sumie tak trochę zapamiętałem. Idziemy na lody. A jakbym zaparkował dla elektryków, dla elektrycznych samochodów i podłączył kabel na przykład?
Super, możemy tak zrobić i udawać, że jesteśmy elektrykiem, tak?
No nie, mamy, wiesz, baterię w sumie pokładową, nie? Drodzy Państwo, po dwóch godzinach jazdy po mieście i szukania parkingu dla tego kabana wielkiego w końcu znaleźliśmy. Jesteśmy w Monako. Jakbyście chcieli, to można sobie tutaj wynająć za pięćdziesiąt pięć tysięcy euro miesięcznie taką willę w stylu Beverly Hills. Beverly Hills. Ale można też ją kupić za prawie siedem milionów. Fajne jest to, że w całym mieście tutaj są wszędzie windy, że nie trzeba chodzić po tych pagórkach, bo jest tych poziomów naprawdę setki tutaj, nie?
Bardzo dużo. I też jest bardzo gorąco, także ciężko się chodzi.
Idziemy do japońskich ogrodów. Można sobie przez nie przejść. Pewnie będziemy szukać czegoś do jedzenia.
Na pewno.
To na sto procent. I idziemy na pewno do portu. Tyle bonsai to ja nie widziałem w życiu. Też umiem takie wycinać. Tutaj to może w końcu bym coś złowił. <laughs> Taki mostek sobie kiedyś w ogródku zrobię i taki wodospad. Witamy w Monte Carlo. Zgadnijcie, od czego te ślady są. To jest ten sławny tunel. Ja się wam przyznam, że już widziałem ten tunel kiedyś na konsoli, jak grałem. Ostatni raz. No tutaj zaczyna się robić ciekawie. Widać dużo rosyjskich numerów rejestracyjnych na samochodach. I tu na końcu taka rakieta wielka. No, restauracja zarąbista.
No, myśmy tu zjedli.
Tam, tam jest miecznik, a patrz tutaj. Tu można sobie świeżutkiego homara albo kraba zamówić. I szukając miejsca, gdzie moglibyśmy coś zjeść, oczywiście czego innego mielibyśmy szukać, znaleźliśmy bardzo klimatyczną restaurację w samym porcie, gdzie mogliśmy obserwować ogromne pałace na wodzie, ale i również życie normalnych ludzi i turystów. Jeśli chodzi o samą restaurację, to ceny w miarę przystępne i zamówiliśmy sobie dwie carbonary, które niestety nie miały nic wspólnego z carbonarą, którą znamy. Ale mimo wszystko jedzenie smaczne i naprawdę warto. Zjedliśmy sobie całkiem okej obiad, makarony z krewetkami i pseudo-carbonarę, podróbkę trochę.
Pseudo. Właśnie, nie była to prawdziwa carbonara, ale była smaczna.
Smaczna, tak. Idziemy sobie przez port, później wracamy przez centrum i, i co? I jedziemy dalej.
Jedziemy.
Pasuje ci ten statek. <laughs> To nie jest jacht, to jest statek.
Tak, kupisz mi?
Wszystkie takie kabany stoją, że łoho.
Ledwo żyję, ledwo idę. Mamy tak daleko do busa i mamy tylko godzinę, żeby tam dojść, a jeszcze dwie atrakcje przed nami.
Dziękuję jeszcze.
O, okienko jeszcze. Myśmy zapomnieli o okienku na dzień dobry.
I już by było po tablecie i dronie.
Dzień dobry, bobry. Witamy się z wami my i nasze zjarane twarze od słońca.
Strasznie.
<laughs> To już też zaczęła chyba skóra tutaj schodzić. A nie, to woda, dobra.
Tak? Nie, woda, myłem twarz teraz.
Spędziliśmy sobie spokojną noc na takim parkingu fajnym. Właśnie muszę jeszcze zapłacić, bo kończy nam się parking za jakieś dziesięć minut, a idziemy do sklepu kupić lokalne produkty.
Przed wyjazdem z Włoch. Yy, mamy listę życzeń, bardzo długą oczywiście.
Mamy listę życzeń.
Pracowałam nad nią od kilku tygodni. Wczorajsza wycieczka do Monako nie skończyła się najlepiej. Musieliśmy się zawijać szybciej niż myśleliśmy, ze względu na moje fatalne samopoczucie. Prawdopodobnie mnie przegrzało od słońca, bo no bo słaniałam się na nogach już w pewnym momencie i naprawdę bardzo ciężko mi się szło. Miła pani w sklepie nam zaproponowała postój w klimatyzacji, także trochę doszłam do siebie. No i nie odwiedziliśmy najważniejszego punktu w Monako, czyli kasyna. A cały czas krążyliśmy koło niego, zostawiliśmy to sobie na ostatnią chwilę, ale już po prostu nie dałam rady. Także zawinęliśmy się wcześniej i byliśmy wczoraj w drodze do Como, ale po dwóch godzinach jazdy z autostrady Karol wyczaił świetny parking, na którym się właśnie dzisiaj zatrzymaliśmy. Dlatego stwierdziliśmy, że robimy sobie postój i lecimy nad Como Lake.
Tak jest.